Siemaneczko wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. Yy, mamy niedzielę. W tej chwili jest godzina ósma dziesięć. Wiadomo, co Jacek może robić z rana. <laughs> Pali, pali i w piecu, i fajki, i pali w pie-, i pali sobie sreberko. Odpalam te, te drobniutkie wszystkie styki. Przerabiam tu, segreguję sobie do wybicia. Tu jeszcze trochę mam do odpalenia. I zobaczcie, jaka góra już urosła. Jaka góra już urosła. Musicie mi uwierzyć na słowo. Tego jest tutaj już około trzech kilogramów, <laughs> jak nie lepiej. <laughs> Ciężka patelnia. Fajnie, niech się zbiera, później tylko przesegregować. <laughs> Mieć mosiąc, no jeszcze jakieś tam śrubki się trafiają. To trzeba będzie y, odkręcić albo odciąć. To taki krótki raport, jak ja to mówię, z bunkra złomiarza. Tu mam stanowisko, stanowisko <laughs> do wybijania. Trochę ich przerobiłem już, także to kto to mnie tutaj, kto mnie tu kapsle podkłada? <laughs> Jakieś myszy chyba. <laughs> Przerobiłem trochę, wybiłem sobie, jak zauważyliście, na takiej małej blaszce. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to idzie. Tu już mam górę, górę przerobionych. Z tego wszystko jest wybite, także jest fajnie. Yy, to tak na krótko. Co się wydarzyło jeszcze wczoraj? Odwiedził mnie kolega, yy, można powiedzieć, że bardzo mocno po fachu i doszło do małej wymiany. Są fanty z wymiany, tam były jeszcze jakieś blachy, to już je tam odrzuciłem, to blach wam nie będę pokazywał, ale to jak najbardziej, czemu nie? Yy, wiertarka, wiertarka ręczna, to to wiecie o co chodzi. Yy, taki mały, mały oskardzik. Widać, że przynajmniej mi się wydaje, że to była jakaś kowalska robota, albo, albo mogę być w błędzie. Być może to był jakiś oryginał. Chociaż tak jak widać jest troszkę, troszkę z tej strony tutaj, <laughs> gdzie mój mały palec tu zwinkrowany. Przynajmniej mi się tak wydaje. Ale fajniusi, taki malusi. Yy, trzy sikiery. Siekiery, sikiery. Yy, din. Din, din, din. <laughs> Din, din. D I N tysiąc dwieście pięćdziesiąt gram. No docelowo pewnie tyle miało być. Yy, Ta jest bez sygnatury, ale całkiem duże ostrze. Zobaczcie, fajna ta siekiera. Siekier, siekiery, <laughs> siekiery, jeszcze raz siekiery. Siekiery ja lubię. To jest osowiec, ale trochę zjedzony czasem. No i taki, nie wiem czy to młotek, przebijak, młotko siekiera, coś takiego. Też fajniaste narzędzie. Także to <laughs> tyle z narzędziowni. <laughs> Tyle, no tyle. Więcej nie było. Nie ma co tam, wiecie, narzekać, wybredzać i marudzić. Co dzisiaj?
No wiadomo, niedziela. Może zrobię sobie spacer, spacer puszkarza. Chociaż trochę zimno się zrobiło. No nie wiem, pogoda tam mi nigdy nie jest straszna na takie rzeczy. Yy, także jeśli coś się wydarzy, jeśli coś się wydarzy, to z pewnością was, yy, <laughs> wam to pokażę, yy, poinformuję was o tym, co się dzieje, co robię. Ja lubię sobie, tak wiecie, podejść tutaj, popatrzeć, co ten Jacek tutaj naciupał, naciułał. Yy, no brakuje mi regału, brakuje mi regału, trochę brzydko mi się nie podoba, jak to wszystko jest spiętrzone na kupie, ale dobra, nie o tym odcinek. Yy, także co, widzimy się przy czymś tam <laughs> następnym, przy jakimś ujęciu, <laughs> nie wiem co będzie dalej, ale najpierw muszę to odpalić, co mam do odpalenia i, i chyba ruszę sobie w trasę. Także no widzimy się gdzieś tam. Ale za czym wyruszę sobie w trasę, jak mówię, odpalę sobie, odpalę sobie te sreberko. A tak, żeby wam pokazać, że to wcale nie jest takie trudne odpalić takie małe groszki. Że wszystko jest możliwe. Tylko mówię, to trzeba wyczucia, chwili, bo się potrafi stopić, ale mamy kuleczkę i to, to był groszek na miedzi z cieniutką bardzo blaszeczką. Także wszystko widzicie, <laughs> pięknie odchodzi. To jest coś, co ja lubię. Ja mogę siedzieć tak pięć godzin i grzać, odpalać. Naprawdę nic trudnego. Sama, sama, <laughs> sama frajda, <laughs> jakby to powiedzieć. Trochę można sobie czasami paluszki poparzyć, ale to chociaż, wło-, <laughs> chociaż włosy nie rosną później na palcach. Takie korzyści z tego. No to ten palec jest zawsze, <laughs> ten jeden palec jest zawsze poparzony. <laughs> Czy używam najmniejszej pensety, yy, bo to są malutkie groszki i ciężko je chwycić yy, tą wielką, co tutaj leży obok. Ta wielka się nadaje fajnie do dużych grochów. No, trzeba było właśnie uważać, bo się zaczyna podtapiać. To jest taki urok tych małych, jak ich rozłożymy wszyscy za dużo, <laughs> za dużo obok siebie, to potrafią się utopić. Co jakiś czas tam się <laughs> jeden straci, ale widzicie, naprawdę takie maciupkie da się zrobić. I teraz wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie, ile tego potrzeba na jeden kilogram. Ja to stawiam na kilka, kilka <laughs> ładnych tysięcy groszków. Na pewno, bo taki nie waży, taki jeden malutki nie waży grama, potrzeba ich pięć lub sześć, ja kiedyś to sobie sprawdzałem. No, czyli takich to potrzeba, no <laughs> z matematyki jestem słaby, ale dobre pięć tysięcy.
No także co, no widzicie. Taka zabawa, taka zabawa z rana. Ja nie będę wam tam za wiele <laughs> zabierał czasu. Zrobię tą partyjkę i resztę, <laughs> i resztę sobie zrobię sam w spokoju, bo ja nie lubię, jak ktoś mi, <laughs> jak ktoś mi patrzy na ręce, wiecie o co chodzi, nie? No i co? I taka zabawa, ja sobie grzeję dalej. Nie będę wam, mówię, czasu zabierał. Widzimy się gdzieś w terenie. No i tak, ja już, ja już w drodze od jakiegoś czasu, ale nie włączałem się nigdzie, nigdzie po drodze, bo strasznie wieje u góry. <laughs> Powiedzmy, że u góry. Ja zeszłem, zeszłem na stare torowisko, stare torowisko, gdzie pociąg nie jeździł już od dawien dawna. To jest ten most, o którym kiedyś tam wspominałem, o, o, po lewej stronie, <laughs> tak jak pokazuje mój miedziany wskaźnik, po tamtej stronie tam chłopak popełnił samobójstwo. Jak widzi, <laughs> jak widzicie, moja wieża jest widoczna z każdego, z każdego miejsca w Kwidzynie. Także kiedyś tam, powiem wam, czaję się mocno, ale, ale dobra, to jeszcze w dalekiej, dalekiej może przyszłości. Yy, miedziuszkę, miedziuszkę znalazłem, tu jest moja tasza. Idę sobie, zbieram tak z krajem puszeczki i buteleczki, jakaś miedziuszka. Yy, dawno tędy nie szedłem, powiem wam, widzę, że tu coś, coś musieli robić u góry, coś musieli robić u góry, ale tam jest teren prywatny, to tam nie wchodzę. Yy, spychali ziemię, naspychali dużo ziemi. Yy, można dostrzec tutaj, powiem wam, jakieś może ciekawe kąski, no chociaż to to jest zwykła, zwykła albo niezwykła yy, magii. Yy, widzę tutaj, widzę tutaj trochę takich <laughs> ciekawych, mniej ciekawych szkiełek. Mnie interesuje yy, surowiec wtórny yy, w postaci wiecie czego? Co to tam mamy? Jakiś plastik. Ale dobra, yy, nie będę wam pokazywał, jak tu grzebię. Yy, jeżeli coś wygrzebię, to wam to pokażę. Yy, włączam się, żeby wam pokazać, bo tu, tu było. Tu, gdzie ten elewator, gdzie te silosy postawili. Tu było, w tym miejscu, dokładnie, <laughs> dokładnie w tym miejscu, gdzie ten pierwszy, <laughs> gdzie ten pierwszy bin stoi. Yy, tam był bunkier przeciwlotniczy z czasów drugiej wojny. Yy, stoją na nim teraz silosy. No, no bardzo przykra, <laughs> bardzo przykra sprawa. Tu jeszcze widać trochę gruzowiska. To nie jest wejście do tego bunkru, to, to jakaś kanalizacja. Yy, tu gdzie ten gruz, to było jedno wejście, a drugie wejście było tam. Bardzo szkoda, ja tutaj na, <laughs> na wagary przychodził za czasów podstawówki. Świetne miejsce, świetne miejsce do zwiedzania. No, Można było to zrobić, można było, <laughs> nie wiem, czy można było to zrobić, ale te silosy można było trochę, powiedzmy, do prawej czy do lewej i zostawić ten bunkier, no też to pamiątka y, czasów minionych. No życie, no trudno. Yy, co tu jeszcze chciałem powiedzieć? A! Włączyłem się po to, żeby wam w zasadzie powiedzieć, że dostałem bardzo no, fajną propozycję yy, przetestowania, zareklamowania, może przetestowania bardziej nie zareklamowania, złomik, yy, zareklamowania pewnego produktu. No i nie, nie chcę, żebyście mnie zjedli, że ja tam się sprzedaję, czy coś w tym sensie, ale to jest rzecz, na którą ja się czaiłem. Powiem wam, że <laughs> bardzo długi czas chciałem sobie już dawno to kupić. Jeżeli dotrze to już do mnie, to zobaczycie to po prostu na moim kanale. Myślę, że w moim przypadku będzie to bardzo przydatna rzecz. A wy przy okazji sobie zobaczycie, czy warto coś takiego, czy warto coś takiego sobie kupić, zamówić. No wiecie, do użytku dla takiego gościa <laughs> jak ja, dla takiego, wiecie, o, no, śmieciarza, zbieracza, może nie śmieciarza, bo ja nie śmiecę, ja zbieram to ze dwadzieścia puszek, jakieś kawałki takiego złomiku, jakaś miedziuszka już jest. Yy, Co do tego produktu, no to mówię, yy, zobaczycie, zobaczycie, myślę, że to niebawem, bo to tam <laughs> od kolegów <laughs> pewnie z Chin jedzie. Żadna korowarka, nie, bo tych korowarek się przewinęło na kilku kanałach, to już widziałem. Korowarka nie, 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 nawet no, ja nie obieram kabli tak jak inni na... Tu kurde, kawał złomu. No złomu nie zabiorę teraz, ale będzie tutaj <laughs> leżał, on poczeka na następny raz. Tu jakieś blachy. Yy, przejdę sobie tutaj. Yy, no zobaczycie, co to będzie. Myślę, że bardzo fajny, bardzo fajny produkt, w szczególności dla mnie i może dla kilku tam z was. Także co, ja zmierzam, jeszcze obejrzę, obejdę sobie tą skarpę, yy, zmierzam w tamtą stronę. Tam dalej <laughs> jest kolejny most, u mnie mostów jest sto osiemdziesiąt dziewięć milionów, <laughs> gdzie nie dojdzie się, tam jest most, wszędzie mosty, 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 a miasteczko na górce, a wszędzie mosty, wszędzie tory, wszędzie rzeczki. Yy, tam jest taki stary park, stary lasek, gdzie kiedyś był pałac. Yy, to z opowieści mojego ojca, z mojej opowieści mojej babci, ja tych czasów nie pamiętam. Z moich czasów to tylko tam jest, jak to się mówi, gaik, park taki zaniedbany, zasyfiony. Ale idę w tamtą stronę, tam wychodzę pod mostem i tam gdzieś se w tym gaiku, w parku zrobię podsumowanie spaceru torowego. Także co, widzimy się za chwilę, a ja dalej tutaj sobie <laughs> powiedzmy, że grzebię za surowcem wtórnym.
Powiem wam tak, ja tędy dawno, <laughs> dawno, dawno nie szedł i widzę wielkie zmiany. <laughs> Dołożyli, <laughs> dołożyli trochę torów po prawej, po lewej. Także yy, surowca, <laughs> surowca, jeżeli ktoś by potrzebował, można sobie przyjść, bo przejechać się nie da, chyba że drezynką. I ukroić sobie, <laughs> ukroić sobie kawałek. Nie, no tak szczerze mówiąc, yy, nie wiem, co się tutaj dzieje. Ten tor, ten tor jest nieczynny. Chuj, to jest pięćdziesiąt przynajmniej, albo ze siedemdziesiąt lat, z czego co mi wiadomo. Dojeżdżały tędy oczywiście, bo to był, jakby wam to powiedzieć, tor Kwidzyn na Opalenie, gdzie most został rozebrany chyba w trakcie drugiej wojny światowej. Ja nie pamiętam dokładnie tej historii, nie chcę też skłamać. Część tego mostu oczywiście jest w Toruniu. Tam zebrali kilka przęseł. W wodzie stoją tylko filary starego mostu. No i ten, powiedzmy, pociąg dojeżdżał tylko do nowego, nowego dworu kwidzyńskiego. Yy, czemu oni remontują? Nie mam zielonego pojęcia. Mostu nie pobudują na pewno tam. Nie wiem, o co chodzi, ale z pewnością przebiega gdzieś dalej jakiś remont. I mówię, no surowca, <laughs> surowca leży ogrom. O, ja tam się wbijam zaraz na tamten most i w prawo, w prawo do parku. No i tam zrobię sobie podsumowanie wypadu. Nie ma za wiele. Może i dobrze, <laughs> może i źle, ale jeszcze stawiam, że pod tym mostem na dziubie puszków, <laughs> chyba że ktoś mnie uprzedził. No i też liczę po cichu, że coś, coś w tym parku <laughs> też tam sobie upatrzę. No do, dobra, no widzimy się już teraz <laughs> kompletnie, totalnie na podsumowaniu. No ja jestem u góry w tym parku. Możecie zobaczyć, jak tutaj wygląda. <laughs> Jak w parku, jak drzewa, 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 drzewa. A tu siup, nagle jakaś droga, jakiś przekop. Tu nigdy nie było drogi. No może kiedyś jak ten dworek czy pałacyk tam gdzieś dalej był, bo gdzieś, gdzieś w tym, w tym zagajniku ja nawet sprawdzałem kiedyś sobie na starych mapach, faktycznie, faktycznie stały tutaj zabudowania. Yy, tu zrobili sobie dojazd, bo dojeżdżają dalej, gdzie te tory remontują. No podsumując, podsumowując, nie chodziło o zapełnienie dwóch toreb, bo drugą, drugą ja mam zawsze w kieszeni. Yy, chodziło o spacer. Fajne miejsce, gdzie się ludzie nie kręcą. Yy, ja oczywiście dozbieram jeszcze, bo idę dalej, idę dalej już tam później przez drogę, przez jeszcze takie tam parowe, <laughs> jakby to powiedzieć, dozbieram sobie surowca na pewno. Tam parę puszek, dwie butelki. Yy, powiem wam, że tam jest bardzo fajne miejsce. <laughs> Nie będę teraz wyciągał. Yy, na No stare wkręty, stare wkręty, stare gwoździe yy, kolejowe, ale daleko to później nie iść do drogi. Strasznie daleko, więc ten temat sobie odpuszczam. <laughs> Aczkolwiek na tą chwilę go tylko odpuszczam. Yy, no co? Yy, no pałacyk, pałacyk, <laughs> pałacyk tutaj gdzieś był. A propos pałacyku, to mi się przypomniała kiedyś bardzo fajna historia ze szkoły, gdy nauczyciel do mnie mówi, czy znam bajkę o Jacusiu i wieży. No ja mówię, że nie, a coś tam chodziło o pracę domową, to on do mnie, Jacuś ci nie wierzę. <laughs> To ja do niego, czy zna bajkę o pałacyku i latarence. No mówi, że nie, no to pałacyki, latarenka. <laughs> Tyle w temacie. Trzymajcie się, do następnego, hej.